Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastian FIFA, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę państwa, czas na drugą kolejkę UEFA Euro 2023, mój wymyślony turniej Dania kontra Rumunia. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. No to lecimy, słuchajcie, z tym meczem. A ten mecz będzie grany na stadionie Veltins Arena, czyli pod inną nazwą Arena AF Schalke. No dobrze, to lecimy, słuchajcie, z tym meczem bez przedłużania, gramy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentować Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania, widzimy się w przerwie. Miłego oglądania.
Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Reprezentacja Danii zmierzy się z Rumunią.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
Bomba w górę! Gramy! Na ekranie widzimy skład, w jakim zaczyna ten mecz pierwsza drużyna. W bramce Kasper Schmeichel, w linii obrony Simon Kjær wystąpi razem z Andreasem Christensenem, Thomas Delaney oraz Pierre-Emile Højbjerg w okolicach środkowego koła. W ataku zagra dzisiaj Kasper Dolberg. Dogodna sytuacja, ale chyba się pogubił i w efekcie wznowienie od bramki. Vas musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Może im dać prowadzenie! Proszę bardzo, wykazał się teraz refleksem i chłodną głową. Z takim fachowcem między słupkami kibice nie muszą panikować. Źle, nie oddalił zagrożenia. Kibice chcą strzału. Jest blok. Akcja przerwana. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Co za wejście bramkarza. Odważne, ale przede wszystkim skuteczne.
Gdyby bramkarz nie ruszył tak desperacko na atakującego, ten miałby znacznie więcej czasu na oddanie strzału.
Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Teraz dobrze, ma miejsce. Dobrze teraz zatrzymał strzał. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Uwaga, niewiele dało to wybicie. Może uda się objąć prowadzenie po tym rzucie rożnym. Robi się coraz groźniej.
Uwaga, strzał w kierunku bramki. Udana teraz obrona tego strzału. Wrzuca w okolice 11 metra. Złe wybicie, może się to zaraz zemścić. Dośrodkowanie do Eriksena. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Piękne podanie, będzie ciekawie. Ma piłkę głęboko na połowie rywala. Mamy rzut rożny. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Piłka w grze.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Dania remisuje z Rumunią 0-0. Zobaczymy, jak w drugiej połowie części spotkania się zmieni. Bo wiadomo, Dania no to musi się dobrze grać w piłkę i żeby wygrała to spotkanie, no bo jak przegrają, no to pojadą niestety do domu. Więc dobra, zrobimy sobie zmiany i widzimy się po meczu tego spotkania.
W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Próbuje strzału. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Przesuwają się do przodu. Mają tu sporo rozwiązań.
Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki.
Wir haben das Siegerlos unserer heutigen Fantour-Verlosung. Gewonnen hat das Los Nummer 38.
Kasper Dolberg.
Ich wiederhole. Los Nummer
Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle, chce to wykorzystać. To może być gol! Teraz posyła piłkę na rzut rożny za linię końcową. Eriksen głęboko w szesnastkę rywala. Poprzeczka, bramkarz musi mieć trochę szczęścia. Było bardzo groźnie, ale teraz bramkarz ma już wszystko pod kontrolą.
Nigdy nie wiadomo, czym się skończy trafienie w słupek czy poprzeczkę, ale tym razem szczęście było po stronie bramkarza. Naprawdę niewiele zabrakło, a podwoiliby prowadzenie. Tymczasem nadal to ledwie jeden gol różnicy. Rywalom pomogła tym razem konstrukcja bramki, ale w przyszłości muszą uważać.
Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Christian Eriksen. Eriksen zbiega teraz ze skrzydła. I Eriksen! Jak to możliwe? Kończy się niegroźnym strzałem. Piłka w rękach bramkarza.
Dobrze zbudowali tę akcję, stworzyli świetną okazję, ale uderzenie pozostawiło wiele do życzenia.
Ależ teraz okazja bramkowa! Tak to się robi! Bramka! Proszę Państwa, dzięki temu trafieniu mają dwubramkowe prowadzenie.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Na razie 2-0.
Dänemark. Die Nummer 9.
Mocno trzyma się na nogach.
Braithwaite.
Mann. Marin. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Złapią kontakt! Co za przejęcie, ratuje teraz sytuację. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Czy trafi do siatki? Obiecujący, groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie w obronie. Jeszcze mogą szukać dobitki.
Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Sztab szkoleniowy może być zadowolony z dzisiejszej dyspozycji drużyny. Plan zarysowany przed meczem okazał się skuteczny. Kończą mecz z dwiema bramkami przewagi.
Proszę Państwa, koniec meczu. Dania wygrywa to spotkanie z Rumunią 2-0 i Dania zdobywa 3 punkty w tabeli w grupie D. No i zobaczymy. Na razie wiadomo, Dania nie jedzie do domu, bo jak chce zostać na turnieju UEFA Euro 2023, no to musi wygrać następny mecz. No w sumie Rumunia to samo. No cóż, to było na tyle w tym odcinku. Ja jeszcze na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.